Amerykańskie pasmo górskie Brown Mountains w Karolinie Północnej jest znane z legendarnych obserwacji UFO, które miały tam miejsce. W ciągu ostatnich 100 lat tysiące świadków zgłaszało w tym regionie obserwacje tajemniczych świateł. Opowiadane tam historie były na tyle niezwykłe, że fizyk z Uniwersytetu Appalachian State, Daniel Caton, wraz ze swoim zespołem od kilku lat próbowali udokumentować to zjawisko. I jak się okazało, ostatecznie udało im się osiągnąć ten cel. Jeszcze na początku tego roku wiele miesięcy oczekiwań wreszcie przyniosło upragniony efekt, a badaczom udało się zarejestrować tajemnicze światła. Wspomniany wcześniej Daniel Caton opublikował nawet to znalezisko w serwisie YouTube w ponad 11-minutowym nagraniu. Przy czym najbardziej intrygujące zjawisko są tam dostrzegalne od 52 sekundy filmu. Okazuje się, że aby uzyskać powyższy materiał, Caton oraz jego zespół ustawili dwie kamery na dachach domów z widokiem na Brown Mountains i bezprzewodowo przesyłali materiał do swojego laboratorium w Uniwersytecie Appalachian State. Przez ostatnie 4 lata badacze każdego dnia przeglądali nagrania z poprzedniej nocy, lecz nie dostrzegali niczego, czego nie dałoby się łatwo wytłumaczyć. Na przykład spadających gwiazd, czy też świateł samochodów i błysków aparatów fotograficznych. Dodatkowo, jeżeli obiekt pojawiał się tylko na jednej kamerze, zespół zakładał, że był to jedynie rozbłysk obiektywu lub jakaś inna anomalia elektroniczna. Jednak na powyższym materiale po raz pierwszy udało się uchwycić te same dziwne światła na obydwu aparatach jednocześnie. Caton i jego koledzy dokonali dokładnej analizy obrazów i nie byli w stanie znaleźć żadnego logicznego wytłumaczenia dla ich zaistnienia. Jest to bez wątpienia interesująca obserwacja, jednak czy oznacza ona, że region Brown Mountains jest regularnie nawiedzany przez obcą cywilizację? A jeśli tak, to w jakim celu? Zachęcam do tego, abyście wyrazili swoją opinię na ten temat w sekcji komentarzy. No i cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.